Dobry wieczór. Odcinek szósty Kingdom New Lands. Yy, nic się nie zmieniło, bo, się nie, bo nie grałem przez ten czas. W sumie i tak nie gram. Yy, nie wiem, o czym mówię. Na samym początku się nie zmieniło. Yy, co chciałem powiedzieć, to to, że przy montowaniu zauważyłem, że mogę katapulty. W ogóle zapomniałem o nich. One są dość przydatne, muszę przyznać. Tylko że nie mam środków do inwestycji. Takie, takie rzeczy. Tak więc, no, będę musiał sobie poczekać. Warto tu zrekrutować. No i jeden jest tylko niestety, ale no co zrobisz? Tu, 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 czy e, ja zrobiłem farmę, tak, robiłem. Czy, no nie wyrosły, no przecież jak miałem wyrosnąć, jak to byłem przed chwilą. Czy wy macie cokolwiek, możecie mi dać? Nie. O, daje mi. Wow, trzy monety dostałem. Fajnie. E, ale i tak to jest za mało. Potrzebuję znaleźć jakichś e, reniferów. Tak. O, Jeleni. Chodź, Jelen. Dobra, idzie. No i tak trochę będzie trzeba... No dobra. Akurat się nie spojrzałem. Tak przestałem patrzeć, kiedy, żeby... A to będzie trudne. Portal nie jest włączony. To jest zastanawiające. Nie mam pojęcia, jak one działają. No mi powiedzieć. No jeszcze trochę już, ale koń się zmęczył. E, już jestem przy tej statule. Choć jest noc zaraz, to jest nie za dobre. Oszczęd... No nie! Trafili raz tylko. Teraz ucieka. Dobra, udało się. Mam nadzieję, że teraz... Ani nie, nie, bo przez to, że jest noc, oni się wycofali. O, jeszcze bliżej. Teraz tam jest, będzie ich kilku, więc... Wydaje mi się, że dadzą sobie radę. A czy strzelają w nocy? A nie. A nie, jednak strzelają, dobra. Ale salwę zrobili. To było ciekawe. Bo dostałem monetę. No, e, ulepszyć to, czy... Mógłbym ulepszyć mur i później zrobić katapultę, ale chyba katapultę pierwsze zrobię. Tak byłoby lepiej. Tak w mojej opinii byłoby lepiej, ale czy naprawdę byłoby lepiej, tego nie wiem. Jeszcze kolejne monety. E, on tu chodzi sobie i nie ma co robić. Masz kosę. Nie będę w stanie... Nie będziesz w stanie farmingować. Farming Simulator. Jak nie będziesz w stanie tam zrobić pola, no to ulepszę to. Statek może odblokować. To nie będę mógł zrobić mu tam pola. No ulepszyć tego. Dobra. Masz monetę. A ty, bankierze, daj mi trochę monet. Zaraz mu oddam te moje oszczędności, ale zrobię katapulty teraz. Bo też przy okazji mogę wszystko zrobić. Czyli nie, nie mogę, bo nie mam pieniędzy już chyba.
O, albo na styk? Nie, zostały mi dwie monety. Kurde. Yy. Ty jesteś, tu jesteś. Masz dwie monety. No, a to nie była jakoś dobra ta. Bo właśnie dlatego. Tu jest ten. No cóż. Będę miał tego rekruta na razie. Przywieźli tą katapultę, tu robi mur. Czy tym... Gdzie tego? Ale okradziono mnie. On zabrał plony, ale mi nie dał nic. A ty nie możesz pracować chyba? Czy możesz? No, robi. Chyba nic. No to nie wiem. Ten statek tu blokuje akurat. O! On chyba robi. A ta robi normalnie pola. To dobrze. Fajnie, fajnie. Niech tak zostanie. Coś, nie wiem. Yy, to nie było czasem tak, że te farmy obsługują tylko dwóch? Nie wiem. No mi powiedzieć, bo nie pamiętam. I zawsze jak robiłem farmę, to robiłem te ulepszone. Teraz to nie mam ośrodków, a zrobię normalnie. To jest normalnie tam. Ciekawe to wygląda. O. Mam trzy monety. Eee, nie wiem, co z nimi zrobić. Tak do końca. Przewieźli tu katapultę, to dobrze. Eee, tu jest dwóch młotków. Zobacz, po ile, ile jest ich po lewej stronie. Fajnie byłoby mieć tak dwóch i, e, po lewej i po prawej. Ale z tego co widzę, to jest jeden. O, przywiózł pieniądze. No, jest jeden chyba tylko. To by się przydało jeszcze jednego. Jakby co. Jeszcze trzeba by zrekrutować ludzi, że już jest noc. Zrobimy tak, o. I dwóch nawet. Okej. Udało się. A nie uda mi się z tamtym, bo nie chcę iść. Oj, chodź już. Idź po na tą monetę. Jeszcze tego drugiego. Chodź, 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 chodź. Próbuję go zrekrutować. O, ten potworę. Dobra, to go nie zrekrutuję. Już. Katapulta strzela. A powinniśmy być bezpieczni przez jeszcze tak, może dziesięć nocy, albo dwie. Nie wiem. Nie, na razie jest dobrze. Mury są maksymalnie ulepszone. Mamy katapultę. Łuczników można byłoby, byłoby zrobić więcej. Ale na razie nie mam tylu rekrutów. Nie mam skąd ich brać.
To no. Mamy kolejny dzień. Nie wiem, sporo dają. Nie no i teraz tak będą tu stali i nie mogę mu dać nic. No i rzecz. Dobra. Przył się. Eee, a wiecie co? Zobaczcie. Są teraz mury takie. Ajajaj. Eee, oni budują teraz wieżę. Tutaj to są wieże. Niedobrze, bo akurat bym wolał tych bez wieży. Mi ukradną teraz, nie wiem. Chyba po jednym mi ukradną. Zobaczymy. No cóż, skończyli? A zrobili, no, a po jednym będą mi kraść. E, nie mogę więcej ulepszyć tego. Okej. No cóż. Tak musi już zostać, nic nie zrobię, ale e, to powoduje, że potrzebuję więcej łuczników. No, znaczy no więcej łuczników, no jednego po, po obu stronach. Ale nadal i tak. Tak potrzebuję ich więcej, no. Mamy tu jednego rekrutara, ja mam jedną monetę tylko. Więc no mało co zrobię. Tak naprawdę. Chyba że się pojawi tu jakiś... O, pojawi się, dobra. Masz monetę kolejną. Tylko że teraz mam dwóch bezrobotnych, co jest nie za fajne. Ale no. Na, na chwilę tak są. Teraz im znajdziemy robotę jakąś. Jak w ogóle jak oni strzelają tą katapultą, to te kamienie one tu zostają i tak dziwnie to wygląda. Rosną, rosną sobie tutaj te roślinki, a kamienie jeszcze między nimi. I tak też obczaiłem czemu, o, czemu są dwie pochodnie. Bo jedna jest jakby z tego muru, a druga jest z farmy. No. Te są niecelni, muszę przyznać to. <laughs> Nawet bardzo. Ale jeszcze jakoś jesteśmy w stanie przeżyć. Tutaj nic się nie dzieje. Przeżyli wszyscy, no. Mogę ulepszyć jeszcze raz. No ciekawe. Muszę przyznać. Eee... Nie, nie, nie. Przydałoby się więcej... E, lepsza ekonomia się przydała. Nie wiem, e, spróbuję ulepszyć to. Zobaczymy, co się stanie. Że teraz nie mam tych. Nie mam e, na kosy. Zobaczę, czy jest po prawej jakiś rekrut. Nie będzie, to szkoda.
Eee, tu jest tu ktoś? Jest. Masz monetę. Teraz wracamy na lewo. Bo co? W sumie to nie wiem. Może mi coś dadzą. A jak nie, to nie. No i tak. To muszę... Musimy trochę zrobić przerwę na jedzenie. Eee, no i to rekrutowanie tych ludzi. Kiedy nie mam tak dużo bezrobotnych. No na razie jest dwóch, ale w momencie, gdy mam bezrobotnych, a rekrutuję jeszcze więcej ludzi, to jest trochę tak słabo. Ale znajdę im pracę, tylko potrzebuję środków, żeby to zrobić. Yy, I na przykład tu jest ta, które tutaj chodzą, biegną, biegnie teraz przede mną, pieniądze biegną, ale już tam nie idę, bo chyba jak się przejdzie za portal, wtedy mogą się zrespić te. Tego nie wiem. Naprawdę. Dużo rzeczy o tej grze nie wiem. Na przykład co będzie dalej, bo, bo tylko doszedłem do tej, tej wyspy drugiej. Teraz jesteśmy. Co później dalej będzie? Nie wiem. Ja się powtórzyłem, ale to normalne. Chyba musicie się przyzwyczaić. <laughs> Jest, nie jesteście przyzwyczajeni, no to polecam się przyzwyczaić, bo wydaje mi się, żeby to się zmieniło dość szybko. A teraz tak. Eee, o właśnie, udało się. Tylko że to są trzy monety, ale tu więcej nawet. Nawet. Fajnie, fajnie. Eee, to teraz ta, idziemy kupić więcej kos. Się sprzedały. Koń się z... zaś zmęczył. Normalnie to jest tak irytujące. Więcej tych mi daje. Masz trochę tego. Kupiłem łuk przez przypadek. Trudno. Przyda się i tak. Macie kosę i nie starczyło mi. Potrzebuję jednej monety. <laughs> Fajnie. To idę tu. Już wydam to. Nie tobie. No. Tam dalej nie mam po co iść. Biegną, a ten nie biegnie, ale powinien dać radę, bo jest dość blisko. Jak będą w jego okolicy te potwory, to on zacznie biec. Nadal potwory są szybsze niego, ale, ale no powinien zdążyć, no, na tyle blisko. A jak nie zdąży, to nie wiem. To będzie źle, ale jak widać tu jest fajnie. Ale co z tobą? Kupić łuk kolejny? Mogę kupić łuk. Czemu nie? Będzie łucznik przynajmniej jeszcze jeden. Tam już się walczą. Tego co słyszę, bo katapulta. O, tutaj też stawiałem katapultę.
No jak widać jeszcze nie robię aż takich obrażeń temu murowi, żeby zniszczyć chociaż jedną część jego. Żeby wizualnie było widać, że jest zniszczone. Więc jest dobrze. Jak już zadadzą pierwsze obrażenia, to wtedy będzie trzeba się zbroić. <laughs> No, żeby, no, że będzie trzeba wtedy zwiększyć liczebność armii. No bo, e, bo to, że nam zniszczą mur, nie będzie za dobre. Tak nie polecam mieć zniszczonego muru. Ale nie. Jeszcze jedną kwos-, kosę kupiłem, ale nie wiem, czy dobrze zrobiłem, bo no, muszę spojrzeć. Jak tu się dzieje? Co tu się dzieje? E, zrobię to normalnie. To są już chyba trzy. Co mi trochę przeszkadza. Tak, tak mi przeszkadza, że nie wiem, czy będę się, będzie się mógł jeszcze raz rozwinąć tu, czy nie. Kolej, może kolejną farmę. Teraz myślę, czy ulepszać jeszcze raz tą, czy nie. Wydaje mi się, że ekonomia byłaby lepszym pomysłem. Kupię jeszcze jedną kosę. Nie wiem po co. Czy wiem po co, ale czy coś to da? Nie wiem. On tu stoi, on chyba bardzo chce tego młotka, ale... Ten młotek... Nie wiem. W ogóle, w ogóle niepoprawne to było. Co mi powiedzieć. On się wraca. Eee, najwyżej zniszczę to. Nie będziemy już bazować tylko na farmach. No tylko będzie trzeba zrobić dość sporą ekspansję, bo aż gdzieś tu. Było to? Tutaj. Będzie trzeba zrobić tu mur szybko. Później tam kolejny. No, zrobimy tu już dwa kamienne, bo, bo dalej już nie opłaca się iść. Oj. Ten dźwięk chyba, chyba znaczy, że e, jakiś portal się aktywował, takie mam wrażenie. Tak, teraz się tak skojarzyłem. No, muzyczka jest taka czerwono-księżycowa, <laughs> że tak to określę. Ja mam dość spore wrażenie, że taka jest. Tu została jeszcze jedna kosa i nie wiem co z nią. Próbuję jeszcze zrekrutować kogoś. O, jest ich dwóch nawet. Dobra, uda, uda mi się raczej. Zwabić. Czy przed czasem mi się uda? Prawdopodobnie tak. Dawaj, chodźcie szybko. Już coraz mniej czasu. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, udało się. Masz, masz, masz. Dobra. Ale zostanę tutaj, zobaczymy. Chodź. O, idzie. Mało co zrobiła ta katapulta.
No jest ich dość sporo. A teraz to był dobry strzał. Ten już nie był dobry. Oj, oj, oj. Yy, widzicie to? No, yy, generalnie to nie jest za fajne, bo... Yy, jakby to powiedzieć, oni porywają naszych ludzi. Nie wiem, co się z nim teraz stało. No chyba, on chyba ukradł łuki, ale... Yy, te potwory latające, one porywają nam ludzi. One sobie tak latają yy, i mogą ich zabrać. No, jak się nie ma wieżyczek, chyba, to ich się nie da. Znaczy da się, ale nie, nie jestem wystarczająco doedukowany na ich temat, aby określić. Wydaje mi się, że nic nam nie wzięły. Można oprócz... No, nic nam nie wzięło, bo już chyba oprócz dwóch monet, a po lewej to nie wiem. Ale no, jest źle, że one się już pojawiają. Na czerwone te, jak jest czerwony księżyc, ale... Czy one są w stanie się pojawić normalną noc? Chyba nie. To już nie wiem. No, ale z każdą wyspą będzie coraz trudniej. E, tu są chyba trzy... Nie, są trzy farmy nadal. Cóż. Czy zrobić to, zrobić to, czy nie zrobić tego? Bo już mógłbym to zniszczyć i miałbym tu już dwie farmy, ale to by zajęło bardzo długo, żeby... E, tu aż. To by się wszystkie drzewa tu wyciąć. Wydaje mi się, że tak jeszcze kilka dni. Jeszcze to. Tamto drzewo i, i zrobimy ekspansję na lewo. No co jest z tym koniem? No zamiast się ruszyć, nie? Nie da się i sprintować, on jest zmęczony przez jakieś pół godziny. Jedz tą trawę. Ajajaj. Tragedia. Totalna. E, masz trochę monet. Jemu nim więcej się daje, to no, tym więcej on oddaje. Nie zabrałem od niego tego. Czy mi się, czy on mi przyniesie jutro monety? Tego nie wiem. Zobaczymy. Czy to ulepszać teraz? A wiecie co? Czemu nie? Znaczy, to podobnie to jest zła decyzja, ale trudno już. <laughs> Przynajmniej zobaczycie.
Zobaczycie, jak to wygląda. Mamy zamek teraz. Taki. I tutaj można kupić takie rzeczy. Ale to wam jeszcze nie będę mówił, co można kupić. Oni tam stoją. Nie rozumiem, czemu oni tam są. Nie podoba mi się to strasznie. Yy. Chyba jak już jest takie, to oni nie wracają. Co oznacza, że musimy yy, no dość szybko iść na lewo. Tam. Do, do, dość szybko zrobić, bo <laughs> oni tam będą zostawiać i co to na to da? Jeszcze szybko zrekrutować. Rekrutować. Tylko no. Yy. Masz? Czy jeszcze jest? Nie. O, jest jeszcze, masz. Dobra. Tu, tu, tum, tu, tum. Eee, czy on wrócił? Nie wrócił. No szkoda. Muszę przyznać, że jest dość spora szkoda. Ale tak. Eee, dziękuję za oglądanie. To byłoby na wszystko na tym odcinku. Widzimy się w następnym. Dobranoc.